Mówią na nas sekta.
Długopisy do toreb. Długopisów powinno być 150, czyli powinno być tak, że każdy teatr dostaje tyle, ile jest uczestników. Smycze trzeba montować na te. To jest znowu tak, gdzie są te długopisy?
Długopisy zostały zebrane. A, tutaj są, tam są.
Gosia, priorytet twoje kartki teraz. Epizod, drugi plan, pierwszy plan, reżyser, spektakl, scenariusz.
Dlaczego nikt nie powiedział, że coś będzie zamówione do jedzonka i wszyscy uznali, zamówmy do jedzenia, nie mówmy o tym wszystkim młodszym?
To kompletnie jest stworzona przez ciebie historia w głowie. Było to spontaniczne zamówienie z niefortunnym pominięciem.
Tylko do tych toreb już nic nie wrzucamy, no bo...
Nie, to oni dostają po prostu torbę z torbami i z tym.
Torbę. I no. Nie, no to tak.
No tak, no.
Dobra, bo tu lawendą ładnie pachnie.
Ale jak chcesz, możemy z tego zrobić aferę, rozkręcić to na to, że ty się w tym momencie obrazisz i powiesz mi, że to było takie chamskie. Tu są torby. Ich powinno być tyle, ile uczestników.
Dużo.
Przecież to nie zrobiliśmy tego celowo.
Ale po prostu myślałam, że było ogłaszane. To teraz ty robisz dramę.
Nie, nie, nie.
Większą niż ja, ja tylko spytałam.
Trzeba podrukować albo napisać karteczki na te torby, nazwa teatru, na te 10. I wydajesz mu torbę z jego teatrem. Dlatego muszą być kartki, identyfikatory na podstawie tej listy obsada. To są te takie kwadratowe, wystarczą. I wtedy tyle, ile jest osób na tej liście, a właściwie wróć i na górze zszywaczem przyszywasz je do torby. Czyli na przykład Sopot 35, nie? No to powinniśmy rzucić 35 toreb.
Nie, nie wystarczy.
20, czyli 19 z pudełka. Tabliczki do statuetek.
A tutaj. To są... O.
Pogo, pogo.
Trzymaj.
Tylko jednego dnia nie mogę zaplanować, na przykład nawet na miesiąc.
Wszystko do Maćka. Ania, Ola, Gosia, Martyna.
Ja tylko szybkie pytanie, czy przypinki jeszcze gdzieś są?
A co?
Nie ma mydeł. Ty, rozpłynęłeś, mydło się rozpłynęły, nie?
To Babus dostanie, rozdajcie wszystkim teatrom, a do Babusa niech idzie tyle, ile zostanie. I zobaczymy, jak zostanie, niech oni rozłożą najpierw. Bo jak zabraknie, to dajemy w tych dorosłym, w workach.
Przecież my mamy torby. Z zeszłego roku, tylko że lepsze.
Jakie?
Podmieńmy.
To jutro idziesz z Krzysztofem do domu naprzeciwko. A jak?
3 te torby podmienimy na 3 te i jeszcze 5, może 8 akurat będzie.
To jest dla dzieciaków z zespołu.
A, to te lepsze. Okej, to dwie są tylko.
Dojedzie z nami.
To?
Noż.
No bo brakuje nam 8 toreb dla babusa.
No to musimy tak zrobić, dobrze.
I od razu przypinaj przypinkę do tej torby. 3 jurorzy. 9 zespół.
Do tych toreb na koniec możemy do nagród dać w ogóle sery.
W pamięci 13 burgerów.
Bo ich jest tyle, że...
10 na koniec do dyplomu. 10 na koniec do dyplomu.
Wyszła ta pani, akurat krowy doiła i mówi, miał pan być na 18. Ja mówię, mam nadzieję, że to nie problem. Niech się doi. I mówi, wyszło 40.
10 na start.
Myślę, 40 to trochę dużo. Ale z grzeczności <laughs> podziękowałem i...
I brakuje nam Maniek, Adrian,
Bo jak ich jest 40, to jak 39, no, licząc.
nie, Maniek, Adrian,
Twoja mama.
Iwona,
To jak damy 9 tu, to będzie 30. Jak na after pokroimy 20, to zostanie 10.
Patryk i jego dwóch kolegów, którzy grają za czapkę śliwek.
Patryk i jego dwóch kolegów. Ale do teatrów na do widzenia.
Tak.
Dobrze.
Nie, wróć!
Wróć, poczekaj. A, poczekaj. Jeżeli... To jest znowu bez sensu. Niech dostanie kolega Patryka i kolega Patryka, żeby mieli te torby nasze. A Patryk...
Ale Patrykowi będzie przykro.
Czyli dalej się nie zgadza, bo jest... Chyba że te ziomki... Bo jak tych ziomków jest trzech i to Mańkowi, a Adrian co dostanie...
Tak o, to daj zespołowi chłopakom to. Adrian...
No właśnie.
Słuchajcie, szybciutko szyjemy 9 toreb.
Ja nie wiem, czy to nie wybuchnie.
Kartkę A4 białą. Co mówi?
Ty, ja się trochę pogubił, wiesz?
Bo nie ma kartek. Trzeba tu porobić kartki, bo my się... Ty.
A torby jakie dla nich? Archelanowe?
To jest zespół ze szkoły muzycznej. No widzisz? Pianino. Tak. Pakuj. 9. Tylko nie wszystko w jedną torebkę. Pomoże mu. Ładować, ładować, ładować.
To Iwona.
Oj, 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 ej, nie, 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 proszę.
Nie, ale...
Kwadratowa karteczki małe tutaj na górze przyczepić.
A trójki, ty kurwa, zero, Ania.
Ania już musi iść spać.
10 jutro będzie, po prostu 10 będzie jutro, tylko wyślij mi w wiadomości, że 10 trzeba jeszcze dorobić. W torcie.
Tu nie ma loga samego.
Mhm.
Bo do czego to?
Do filmu. Na początek.
To niech włoży baner. Chociaż jeszcze może się okazać, że wiesz, że na jutro jeszcze Kasztan wygeneruje tą animację.
Tylko że wcześniej trzeba by było mieć, nie? I wiesz, żeby to 2 tygodnie przed hulało.
To znaczy, nie wiem, a czego brakuje? Aktorek?
Tak, tylko nie wiem, czy ty jak kładłaś, to czy się właśnie zgadzały sztuki z tymi.
Mamy jeszcze długopisy? W biurze festiwalowym będziesz, tylko że jak on uderzy w podłogę, to...
No widzisz, dżin. Bardzo niski poziom płytek krwi.
Ja muszę iść, muszę wyrzucić śmieci.
Ania, będziesz mnie miło wspominała? Tak. Bo kończą mi się płytki krwi. Ej! Wysypiamy się! Dobry nastrój! I na 3 dni świetnie się bawimy. Razem z całą tą 150 ludzi, którzy przyjeżdżają, dobra? Do jutra.
Niech to się już zacznie.
Możemy zobaczyć, jak jest! Rozumiesz? Powiedziałem ci?
Już idzie.
To
Jak idzie, jak nie idzie? Dokąd idzie, skąd idzie?
Ważną sprawę miał.
Jakie masz, skąd masz te informacje potwierdzone czy nie?
Z gruchy, bo jak walniesz w gruchę, to masz informację.
No. Gdzie jest to wideo? Ile razy można mówić?
Ja stąd
To nie jest Kamil Misiu, to jest Eliasz Fionik.
Jak ty wyglądasz w tej spranej koszulce? W tych spodenkach prawie męskich?
Light it up, bring the fire to your door. Pipe it up, going crazy, gas me up, give me more. Let's go, let's go, let's go, let's get it. Let's go, let's go, let's go, let's get it. Let's go, let's go, let's go, let's get it. Let's go, let's go, let's go.